Czy mnie słychać? Dzień dobry. Przede wszystkim Panie Prezesie. Ja wolę tak zawsze zza tego pulpitu, nie zza pulpitu, tylko tak bliżej Państwa, nauczycieli, pracowników oświaty, edukacji. Panie Prezesie, zaproszeni gości. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. To dla mnie niezwykły zaszczyt, ale i mega przyjemność. Widzę w pierwszych rzędach osoby, z którymi współpracowałam od lat i nie od dziś się znamy. Więc ta współpraca ze związkami była od nie tylko tych 2 lat, od kiedy mam ten zaszczyt pełnić tę funkcję, ale już dużo wcześniej Państwo czy Panie doskonale wiedzą. Mam wrażenie i nadzieję, że ta współpraca zawsze się między nami dobrze układała i tak będzie. Swoje urzędowanie rozpoczęłam zresztą od spotkania ze związkami i tak jest do dziś. Spotykamy się regularnie, dlatego że, tak jak powiedziała przed chwilą przedmówczyni, dobro edukacji, dobro naszych dzieci to jest nasz wspólny cel. I myślę, że nawet jeśli patrzymy z różnych stron, to jeden kierunek jest ten sam. Chcemy, żeby edukacja była dobra, nowoczesna i taka, żeby przygotowywała dzieci na właściwie nieznane, bo w dobie tego, co się dzieje, trochę niepewności, trochę tego, co mamy za wschodnią granicą, ale przede wszystkim takiego postępu, jakiego jeszcze nie było. Tak naprawdę nie wiemy, w jakim kierunku kształcić, kogo kształcić i z jakimi kompetencjami. Zatem muszą to być bardzo uniwersalne wartości. I tym bardziej bardzo dziękuję Państwu, nauczycielom, ale też wszystkim pracownikom, że nie ustępujemy kroku, że nadążamy, że Państwo nieustająco i wciąż chcą się kształcić i dotrzymywać kroku, że chcą być z dziećmi, że ich wspieracie, że dmuchacie w te skrzydła. I taką mam refleksję. Jechałam dzisiaj do Państwa w Raciborzu i przejeżdżałam, witały mnie piękne raciborskie lasy. Przepiękne, kolorowe, jesienne lasy, ale co jakiś moment był deszcz. I tak sobie pomyślałam, że bez deszczu nie ma kwiatów. Więc bez problemów, które na pewno jesteśmy w stanie wspólnie przejść, nie ma fajnych, dobrych efektów. Więc wierzę w to, że tylko razem, wspólnie jesteśmy w stanie zbudować dobrą, nowoczesną szkołę. I bardzo dziękuję, gratuluję również w takiej chyba trochę oktawie Dnia Edukacji Narodowej, potocznie zwanej Dniem Nauczyciela, ale przecież nie tylko nauczyciela. Życzę Państwu takiego dobrego wsparcia i tych dobrych fluidów nie tylko w Dniu Edukacji Narodowej, ale takiego zrozumienia, jak ważny i ciężki i trudny to jest zawód, Przez resztę dni. To budowanie dobre czy odbudowywanie zawodu nauczyciela, jego postrzegania jako najważniejszego albo jednego z najważniejszych w kraju, to jest wspólne dzieło i na pewno krok po kroku razem odbudujemy wizerunek nauczyciela. Ja sama jestem, byłam, jestem, będę nauczycielką, więc tak jak zawsze obiecuję z tej strony, w Śląskim Kuratorium Oświaty i w pracownikach Kuratorium Oświaty Śląskiego macie Państwo zawsze wsparcie. Dziękuję.